Witam Was bardzo serdecznie z tej strony Odkrywca Goblin. Mamy już godzinę dziesiątą, a ja muszę szybko dla Was nagrać jeszcze wyniki konkursu. Także zaraz odpalam laptop, będę nagrywał. Wróciłem dopiero z wędkowania. Połowiłem dzisiaj troszeczkę do późna, ściemniło się, już trzeba było uciekać jutro do pracy, także nie tracę czasu. Włączam lapka i losujemy tą szczęśliwą osobę, która wygra tą przepiękną kolekcjonerską monetę, którą oczywiście pokażę Wam jeszcze raz, zanim będę losował. No to co, zaczynamy. Wkleję link do filmu z konkursem. Troszeczkę na pewno to potrwa, bo komentarzy było naprawdę bardzo dużo. Pierwszy mój taki zorganizowany konkurs, gdzie wzięło w nim udział ponad tysiąc osób, także dziękuję Wam bardzo za poświęcony czas. Zaraz wylosujemy tą szczęśliwą osobę, która wygra tą przepiękną monetę. Jak widzicie, trzysta komentarzy, będzie się to chwilkę ładowało, bo tak jak mówię, no jest Was bardzo dużo, <laughs> także super. Jak widzicie, przez ostatnie tygodnie wasza aktywność wzrosła, no te subskrypcje, oglądalność poszła bardzo do góry. Gdybym chciał robić konkurs co tysiąc subskrypcji, to musiałbym robić konkurs, no nie wiem, co cztery pięć dni, bo przez ostatnie trzy tygodnie no przybyło Was, tak jak mówię, <laughs> bardzo dużo, z czego ogromnie się cieszę i już widzicie tysiąc sześćset, tysiąc sześćset czterdzieści sześć osób wzięło udział w tym konkursie. <laughs> Także jest, no jest kozacko. Zaczynamy losować tą osobę. Ja jeszcze powiem, że wylosowana osoba, która wygra monetę, proszę o kontakt na Facebooku lub mailowo. Oczywiście w opisie filmu zostawię dane do Facebooka. Kontaktujcie się, piszcie. I to tyle, losujemy. Jaga S. Chochlik. <laughs> No niestety, chochlik nie pasuje. Hasło klucz było Goblin. Także losujemy jeszcze raz. Egzekutor. <laughs> Egzekutor, gratuluję Ci, wygrałeś e, przepiękną kolekcjonerską monetę. Jest hasło Goblin, także super. No i to by chyba było na tyle. Oczywiście na kontakt będę czekał siedem dni. Jeżeli egzekutor się nie zgłosi, moneta przejdzie na kolejny konkurs. Mam nadzieję, że jednak dostanę w jak najszybszym czasie wiadomości, wyślę monetę. Myślę, że następne konkursy już wkrótce, także nie martwcie się, będzie jeszcze dużo rzeczy do wygrania. Trzymajcie się tam zdrów, hej!